To przeszło po mnie. Zanim usłyszałem kroki, przyszło milczenie. Takie, które wyciska powietrze z płuc i przykleja strach do kręgosłupa. Wszystko ucichło. Zegar stanął, światło zgasło, choć żarówki nie pękły. Wtedy poczułem, jak coś wślizguje się do pokoju. Nie drzwiami, nie oknem, jakby przypełzło ze ścian, z przestrzeni pomiędzy oddechami. Cień położył mi dłoń na karku. Była zimna, ale pulsowała, jakby miała własne serce. Nie odwracaj się, syknęło mi do ucha, bo jeśli mnie zobaczysz, już nigdy nie przestaniesz. Zamarłem, a ono pochyliło się jeszcze bliżej, tak blisko, że czułem jego twarz, choć wolałbym umrzeć, niż ją zobaczyć. Chodziłem za tobą długo, wszędzie, zawsze. Nawet teraz, gdy myślisz, że to tylko historia. A potem wreszcie zaczęło się naprawdę.